W sześćdziesiątym roku przed naszą erą trzech najważniejszych ludzi w Rzymie zawarło przymierze zwane pierwszym triumwiratem. A nazywali się Marek Krassus, Gnejusz Pompejusz i Juliusz Cezar. Następnie Juliusz Cezar ruszył do Galii wraz ze swoimi trzynastoma legionami, gdzie jego wojska zwyciężyły z barbarzyńcami. Jednakże Juliusz Cezar nie mógł cieszyć się zbyt długo zwycięstwem, ponieważ przybył rzymski posłaniec ze złymi wieściami.
Noż ja pier...
Juliusz Cezar przekroczył Rubikon, jednakże nie miał zamiaru się poddać, co skutkowało wojną domową.
Alea iacta est!
Pokonał wojska Pompejusza, który uciekł do Egiptu, gdzie ostatecznie go pokonał. Cezar wkroczył do Rzymu, senatorowie oddali mu hołd, a on miał wszystko.
Veni vidi vici.
Pieniądze, władzę i najważniejsze – kobiety. Niektórzy senatorowie nie byli zadowoleni z jego dominacji, dlatego uknuli spisek.
Co się dzieje?
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because
I ty, Brutusie, przeciwko mnie.
Tak właśnie zakończył się żywot jednego z najwybitniejszych wodzów świata.
a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still.